Alarmujące dane o wykluczeniu farmaceutycznym. Mówi się o tym niewiele, a problem narasta w zastraszającym tempie. Od 2017 roku z polskiego rynku zniknęło ponad 2200 aptek. Co gorsza, ponad 500 gmin w Polsce nie ma dziś ani jednej placówki farmaceutycznej, a w kolejnych 800 gminach działa tylko jedna apteka. Oznacza to, że dostęp do leków jest tam dramatycznie utrudniony. Mariusz Kisiel, prezes Związku Aptek Franczyzowych, nie ma wątpliwości. To efekt nadmiernych regulacji, które dosłownie zdusiły rozwój sieci aptecznych w Polsce. Jak podkreśla Kisiel, Polska to dziś najsilniej regulowany rynek apteczny w całej Europie. To wszystko prowadzi do wykluczenia farmaceutycznego pacjentów, zwłaszcza tych w mniejszych miejscowościach. Apteki to przecież nie tylko miejsca, gdzie kupujemy leki. To także łatwo dostępne punkty, które realizują szczepienia i wykonują testy diagnostyczne. W czasie pandemii okazały się kluczowym filarem bezpieczeństwa zdrowotnego. Kisiel zaapelował, by patrzeć na apteki jako na filar nie tylko bezpieczeństwa lekowego, ale szeroko pojętego bezpieczeństwa zdrowotnego.